Czy kiedykolwiek czułeś, że życie to coś więcej niż tylko egzystencja? Że liczy się nie tylko to, że jesteś, ale też kim się stajesz? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Dziś odkryjemy filozofię Kazimierza Dąbrowskiego, polskiego psychologa, który udowodnił, że kryzys może być początkiem twojej największej przemiany. To nie tylko zwykła teoria, to mapa dla wszystkich, którzy czują, że ich dusza woła o coś więcej niż bycie normalnym. Kim był Kazimierz Dąbrowski? Kazimierz Dąbrowski urodził się w tysiąc dziewięćset drugim roku i zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Był to polski psycholog, psychiatra i humanista, który zrewolucjonizował rozumienie rozwoju osobowości. Jego teoria dezintegracji pozytywnej narodziła się nie w laboratoriach, ale w zgliszczach wojennych traum. Podczas drugiej wojny światowej pracował z osobami, które straciły wszystko: domy, bliskich czy poczucie bezpieczeństwa. Ale zamiast skupiać się na ich naprawianiu, zauważył coś niezwykłego. Niektórzy nie tylko odradzali się jak feniks z popiołów, ale również stawali się mocniejsi niż kiedykolwiek. Ci ludzie, artyści, nauczyciele, zwykli robotnicy, zaczynali tworzyć poezję w obozowych barakach, organizować tajne szkoły dla dzieci czy ryzykować życie, by nieść pomoc innym. Dąbrowski nazwał to nadpobudliwością rozwojową, wewnętrznym imperatywem, który każe nam sięgać wyżej, nawet gdy świat wokół się wali. Jego teoria wyprzedzała czasy. W latach pięćdziesiątych, gdy freudowskie podejście dominowało w psychologii, Dąbrowski głosił: nie tłumić emocji, lecz wsłuchiwać się w nie. To one są kompasem twojego rozwoju. Wyobraź sobie, że twoje życie to dom zbudowany z cegieł społecznych oczekiwań. Bądź grzeczny, zarabiaj więcej, nie wychylaj się. Pewnego dnia w fundamentach pojawia się rysa. Czujesz, że ściany cię duszą. To dezintegracja pozytywna, czyli proces, w którym stare ja rozpada się, by zrobić miejsce dla autentyczności. Jak odróżnić dezintegrację pozytywną od zwykłego załamania? Zwykły kryzys polega na tym, że czujesz bezradność, ale szukasz szybkich rozwiązań. Wchodzisz w nowy związek, idziesz na zakupy albo zwyczajnie uciekasz w używki, takie jak alkohol. Natomiast dezintegracja pozytywna to sytuacja, w której pytasz, dlaczego to czuję? Co chce mi powiedzieć mój ból? Nawet łzy stają się dla ciebie narzędziem do odkrywania siebie. Przykładowo taki Vincent van Gogh, zanim namalował Gwieździstą noc, przeżył załamanie, odrzucenie przez rodzinę, ubóstwo, samotność, ale zamiast uciekać, przetopił cierpienie w sztukę.
Jego listy do brata Theo to dziennik dezintegracji pozytywnej, pełen pytań o sens, piękno i Boga. Dąbrowski wyróżnił pięć tak zwanych nadpobudliwości, czyli cech, które działają jak wspomagacze dla ludzkiego rozwoju. Pierwszą jest nadpobudliwość emocjonalna, czyli czuję się głębiej niż inni. Smutek, przykładowo po stracie jakiegoś zwierzaka, takiego jak pies, jest dla ciebie porównywalny z żałobą po człowieku. Natomiast radość jest u ciebie podobna do radości dziecka. Czujesz bardziej. Drugą nadpobudliwością była nadpobudliwość intelektualna, czyli pewna obsesja na temat prawdy, której nieustannie się szuka. Takie osoby zamiast scrollować TikToki, czytają książki filozoficzne o drugiej w nocy. Trzecią nadpobudliwością jest nadpobudliwość wyobrażeniowa. Takich osób sny są niczym filmy Lyncha. Marzą one, aby napisać swoją powieść, choć tak naprawdę pracują w normalnych miejscach, na kasie czy w banku. To osoby, które mają niewyobrażalne pokłady wyobraźni. Inną nadpobudliwością jest nadpobudliwość zmysłowa. Takie osoby doświadczają zmysłami dużo mocniej niż inni. Czują zapach deszczu albo są w stanie rozróżnić każdy smak czekolady. I ostatnią nadpobudliwością jest nadpobudliwość psychomotoryczna, czyli są to osoby, które gdy się przykładowo denerwują, to biegają po parku lub muszą układać puzzle od rana. I Dąbrowski zaznaczał, że te cechy nie są przypadłością. To są takie supermoce. To pewne cechy, które jeśli ktoś nauczy się nimi zarządzać, to potrafią stawać się iskrami do przemiany. Warto zaznaczyć, że dezintegracja składa się z etapów, a oto one. Pierwszym etapem jest pierwotna integracja, czyli żyjesz jak zegar nakręcony przez innych. Wstajesz o szóstej zero zero, jedziesz tą samą trasą do pracy, wracasz, jesz kolację przed telewizorem, weekendowy relaks to obowiązkowe grillowanie z sąsiadami, których i tak nie lubisz, i myślisz sobie, tak musi wyglądać dorosłość. Drugim etapem jest dezintegracja jednopoziomowa, czyli czujesz pustkę jak wypalony lampion. Kupujesz trzeci zegarek z funkcją mierzenia stresu, zmieniasz pracę na lepszą, choć różni się tylko kolorem ścian w biurze. Umawiasz się na randki na Tinderze, ale po trzecim hej, co słychać, zalewasz wino do zlewu. Trzecim etapem jest dezintegracja wielopoziomowa, czyli budzi się w tobie wewnętrzny rewolucjonista. Bierze młot do twoich fundamentów i nagle zaczynasz kwestionować wszystko. Zadajesz sobie takie pytanie jak, czy wierzę w Boga, czy tylko boję się piekła?
Czego ja akurat chcę, a nie czego oczekuje ode mnie matka, partner, szef, przyjaciel. Czwartym etapem jest hierarchizacja wartości. Zaczynasz tworzyć swoje zasady. Nie dla poklasku, ale by przetrwać w dżungli, którą jest ten świat. Tak, zaczynasz komponować swoje zasady. Przykładowo, wolę samotność w lesie niż small talk na koktajlach. Albo lepiej czytać książki w parku niż zarabiać dziesięć tysięcy złotych, trawiąc nerwy w open space'ie. Lub też nie udaję, że lubię dzieci. Wolę być wujkiem odwiecznym niż sfrustrowanym ojcem. I ostatnim etapem jest integracja wtórna, czyli zaczynasz żyć jak artysta, jak ktoś, kto doświadcza więcej, ktoś, kto widzi więcej. Dla takich osób prozaiczne czynności wydają się medytacją. Czują one, jak to, co robią każdego dnia, napełnia ich sens. Dla nich kłótnie z partnerem nie są dramatem, ale tańcem dwóch prawd. Słuchają się, ale nie atakują. Dla nich spóźniony autobus to nie pech, ale szansa, by zauważyć mural na przystanku, którego wcześniej w ogóle nie widzieli. Dla nich każde nie zaczyna być nowym tak. Dla Dąbrowskiego rozwój to nie tylko samorealizacja. To wojna o prawdę, w której stawką jest twoje najgłębsze ja. Ideale osobowe to właśnie te wartości, które stają się bronią w tej walce. Nie chodzi o modne hasła w stylu bądź sobą, ale o konkretne zasady, które wykuwasz w ogniu własnych doświadczeń. Przykładem takiego ideala osobowego mogą być stwierdzenia typu wolę być wyśmiany za wrażliwość niż udawać przez całe życie cynika. Albo nie zgodzę się na kłamstwo, nawet jeśli kosztuje mnie ono awans. Albo moja sztuka będzie mówić prawdę, choćby nie wiem jak bolała. To nie są cele do odhaczenia. To pewne zasady, którymi zaczynamy się kierować w życiu, które to codziennie wdrażamy w nasze życie. To nic innego jak droga, która pisze się na mapie pod tytułem Przeznaczenie. Jak pisał Dąbrowski, ideale osobowe to latarnie w mroku dezintegracji. Bez nich zgubisz się w chaosie. Dobrym przykładem jest Viktor Frankl, psycholog, który w obozie koncentracyjnym postanowił, że jego ideą przewodnią będzie znajdowanie sensu w cierpieniu. To nie było pobożne życzenie, to był akt woli, który pozwolił mu przetrwać i stworzyć potem podwaliny logoterapii. Dąbrowski nie romantyzował bólu, ale odarł go z piętna słabości. W jego ujęciu cierpienie to syrena alarmowa, która krzyczy: obudź się, to jak żyjesz zabija cię powoli, coś się tu nie zgadza. Dąbrowski podkreślał, kto ucieka przed cierpieniem, ten ucieka przed samym sobą. Nie chodzi o to, by szukać bólu, ale by usłyszeć to, co chce ci powiedzieć. Jak to działa w praktyce? Po pierwsze, cierpienie demaskuje fałsz. Gdy tracisz pracę, ujawnia się twoja zależność od statusu. Gdy umiera bliski, widzisz, które relacje były powierzchowne. A z drugiej strony to ideale osobowe nadają kierunek naszemu życiu. Zamiast szukać nowej pracy na szybko, pytasz, jaką wartość chcę realizować poprzez swoją pracę. Albo zamiast zagłuszać żal alkoholem, piszesz pamiętnik, bo twoim ideałem jest autentyczność ponad udawanie i szybkie uciechy. Dla Dąbrowskiego dezintegracja pozytywna to przejście od ja społecznego do ja idealnego, ale nie poprzez medytację na plaży, tylko przez walkę. Cierpienie jest tu sojusznikiem, bo zmusza cię do zatrzymania się i refleksji. A ideale osobowe są bronią, bo wyznaczają drogę, gdy wszystko inne się wali. Jak mawiał Dąbrowski, nie bój się łez, one są rosą, z której wyrasta nowe życie. To już będzie jeden z ostatnich cytatów. Jego zdaniem rozwój boli jak złamana kość, ale tylko złamana kość może zrosnąć się mocniej. To nie jest zwykłe motto, to biologiczna prawda o człowieku. Nasze mięśnie rosną, gdy je rwiemy. Nasza psychika wzmacnia się, gdy kwestionuje to, co wydawało się niezniszczalne. Życie poprzez dezintegrację to zupełnie inny wymiar. Zaczynasz żyć jak pierwszoplanowy aktor w twoim filmie, gdzie każdy rozdział jest bitwą i walką o sens. Błędy nie są porażkami, ale fabularnymi zwrotami akcji i lekcjami, z których możesz wyciągnąć coś wartościowego, co pozwoli ci w przyszłości postępować rozsądniej. Natomiast kryzysy to momenty, gdzie ty stajesz przed lustrem i zadajesz sobie pytanie, czy walczę o swoje, czy o cudze marzenia. W tej sytuacji nawet smutek ma swoją ważną rolę. Jest niczym deszcz w tle pewnej opowieści, który oczyszcza ziemię przed nowym zasiewem. Decydując się na życie zgodne z ideą Dąbrowskiego, człowiek zaczyna zyskiwać bardzo wiele cech.
Zaczyna być bardziej autentyczny, zamiast nosić maski. Przestaje grać w dobrą córkę, twardego faceta czy perfekcjonistę. Zaczyna być kimś, kim się czuje, że jest. Zaczyna nabywać odporność, która nie pochodzi z kartonu. Nigdy nie ucieka przed cierpieniem. Dodatkowo jest otwarta na głębsze związki. Nie szuka ludzi, którzy pasują do jej Instagrama. Szuka tych, którzy rozumieją jej świat, którzy rozumieją jej wartości i jej ideale. Co natomiast, jeśli nie zdecydujesz się na życie w ten sposób? Zdaniem Dąbrowskiego każdy, kto boi się własnego cienia, jest skazany na życie w półmroku. Filozofia Dąbrowskiego to nie teoria. To bardzo ciekawy przepis na życie. Jeśli dziś czujesz, że masz dosyć życia w klatce, powinności, chcesz, by twoje istnienie było sztuką, a nie kopią i jesteś gotów płakać, by potem śpiewać i walczyć o swoje ideały, to znaczy, że powinieneś spróbować. Jak mawiał Dąbrowski, nie bój się rozpadać. Nawet wszechświat rozszerza się poprzez eksplozję. Filozofia Dąbrowskiego to wezwanie do odwagi, do tego, by nie bać się zmian i by nie bać się rozpadu dotychczasowego ja. Bo to właśnie w tym rozpadzie kryje się szansa na coś większego, na życie zgodne z własną esencją, na prawdziwe spełnienie. Bardzo się cieszę, że mogłem w tym odcinku opowiedzieć trochę o polskim psychologu. Niestety nie jest on wszem i wobec znany, ale mam nadzieję, że za sprawą tego odcinka będzie chociaż trochę bardziej znany, bo to bardzo ciekawa postać. Dziękuję Ci za oglądanie i żebyś miał odwagę do tworzenia własnej esencji życia, do tworzenia własnych zasad i wartości, a następnie, jeśli przyjdzie taki moment, to również do podważania ich. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, to zachęcam do zostawienia subskrypcji albo łapki w górę. Zaraz wyświetlą Ci się proponowane odcinki. Do zobaczenia za tydzień. Na razie. Cześć!